Cześć, mam na imię Irmina, witam Cię serdecznie na moim kanale perfumowym i w dzisiejszym filmie chciałabym trochę opowiedzieć o pewnym zapachu retro. Już wiesz, jaki to jest zapach, ponieważ jest w tytule, więc nie przedłużając, jest to być może Paris, który widzicie za mną na półce. I chciałabym tutaj też powiedzieć, że zapachy, które widzicie za mną na półce, to są zapachy, które albo są z poprzedniego wieku, albo są, mają takie brzmienie, jakby były z poprzedniego wieku. I niedawno nabyłam jeden z nich, niedawno nabyłam zapach ten w granatowym pudełeczku, Boucheron, Boucheron. I to mnie natchnęło właśnie do takiego filmu, też do poszukiwań takich zapachów z, sprzed wielu lat. I muszę powiedzieć, że jest bardzo dużo takich zapachów, o których nawet nie wiemy, że one są z poprzedniego wieku, z lat dziewięćdziesiątych albo osiemdziesiątych, więc chciałabym trochę dzisiaj o takich zapachach powiedzieć. I co najważniejsze, mam na myśli zapachy, które są dostępne i które są tanie. I powiem Wam o takich zapachach, które możliwe, że nawet nie wiecie, że są właśnie z poprzedniego wieku, a są dostępne w takich bardzo, na takich bardzo tanich półkach, może tak to ujmę. A dzisiaj zapach być może Paris. I tak, zacznę od takiego rysu historycznego. To jest zapach w tej chwili produkowany przez markę Miraculum, ale on był wcześniej produkowany przez markę Pollena. Jest to zapach z lat siedemdziesiątych. Nie udało mi się znaleźć nigdzie dokładnego roku powstania. Oczywiście nie udało mi się znaleźć też perfumiarza. Nie wiem, czy to jest w ogóle nazwisko jakby ujawnione. Um, I czy to był jakiś jeden perfumiarz. Nie mam dostępu do tego zapachu retro. Nie mam niestety jakichś pamiątek takich sprzed pięćdziesięciu lat czy czterdziestu rodzinnych, um, bo myślę, że one mogły być też na półce mojej babci, jednej albo drugiej, a może nawet prababci. Mam flakonik, który po prostu kupiłam niedawno w drogerii stacjonarnej, właściwie nawet nie w drogerii, tylko w takim sklepie z artykułami gospodarczymi. Więc jeśli jesteście ciekawi tych perfum retro tanich i łatwo dostępnych, to właśnie poszukajcie w takich sklepach albo w kioskach. I przejdźmy może już do zapachu. To jest pudełeczko, też je pokażę z bliska. Na opakowaniu jest taka mała, krótka informacja. Perfumy być może Paris, intensywny, długotrwały zapach szyprowy, kuszący świeżą i zmysłową nutą.
I pokażę Wam flakonik. Ten flakonik jest prawie pusty, ale ja tyle tych perfum nie zużyłam. On jest pusty, bo przelałam zapach do, przelałam perfumy do atomizera, żeby móc je rozpylać, bo to jest flakonik zakręcany bez atomizera. Informacja na kartoniku mówi, że jest to zapach szyprowy. Ale jeśli chodzi o nuty, moim zdaniem w tym zapachu są bardzo wyraźne aldehydy. Wąchałam kilka zapachów aldehydowych, też testowałam sobie Chanel numer pięć, który jest chyba najbardziej znanym zapachem aldehydowym i to jest chyba pierwszy zapach, w którym pojawiły się aldehydy. Zapach aldehydowy, aldehydy, to jest taki aromat mydlany. Najprościej mówiąc, pachnie jak czystość taka mydlana, umyte ciało po kąpieli. E, bardzo mnie to zaskoczyło, dlatego że nuty na fragrantice wskazują na coś innego. To mamy w nucie głowy bergamotkę i brzoskwinię, w nucie serca paczulę i jaśmin i w nucie bazy drzewo sandałowe i ambry. I ja każdą z tych nut znam, może nie na tyle, żeby je wyodrębnić w zapachu, ale mam zapachy z tymi nutami. Bardzo lubię paczulę, bardzo lubię jaśmin, bergamotkę. I ja te zapachy generalnie rozpoznaję w perfumach, natomiast tutaj w tym zapachu w ogóle tego nie czuję.
Ja jeszcze po nagraniu tej recenzji używałam trochę tego zapachu i myślę, że to nie jest, nie chodzi o to, że to jest zapach aldehydowy, tylko właśnie chodzi o to, że on jest dosyć mydlany i wydaje mi się, że za ten efekt odpowiadają poszczególne składniki, które są chyba dość dobrze zmieszane ze sobą, bo ja ich pojedynczo nie wyczuwam. Mianowicie jest to drzewo sandałowe, które jest dosyć takim składnikiem kremowym i też ambra, która jest takim składnikiem świeżo, czystościowo zwierzęcym, animalnym. I one są połączone z paczulą i z jaśminem. I z kolei jaśmin, zwłaszcza ten w starym stylu, w dawnych perfumach, był, nie był taki gładki, jak jest teraz. To była taka bardziej nuta, z jednej strony oczywiście roślinna, kwiatowa, zielona, ale też taka zieloność jest to bardziej agresywna. I wydaje mi się, że połączenie tej agresywnej świeżości i zieloności i tej paczuli, jaśminu, połączenie z drzewem sandałowym i zambrą, to wszystko razem daje wrażenie takiego właśnie czystego, jakiegoś kwiatowego mydła albo skóry, czystej skóry umytej mydłem.
I może jeszcze dla porządku przeczytam, co jest napisane o tym zapachu na oficjalnej stronie Miraculum. Być może in Paris, perfumy, które zna każda stylowa kobieta. Poczuj zapach tamtych czasów. Daj się uwieść czarowi Paryża. Poznaj klasyczny szyprowy zapach perfum być może. Poczuj, jak akcenty drzewne łączą się z subtelnymi tonami jaśminu, róży, gardenii i wyrazistą żywicą. Odkryj kwiatowe, owocowe i korzenne nuty głowy i nuty serca. Otul się delikatnością, jaką daje jaśmin. Zapach przywodzi na myśl niezwykłą atmosferę Paryża, awangardowego miasta artystów. To cudowne miasto, w którym każda kobieta mogłaby poczuć się wyjątkowo. Szypr pewnie tak, kwiaty pewnie tak, ale nie wiem, dlaczego nie ma tu nic o aldehydach, chyba że naprawdę coś z moim nosem jest nie tak. Okej, czuć rzeczywiście w tym zapachu kwiaty i to jest taki e, intensywny, ostry zapach kwiatów, zwłaszcza w otwarciu. Potem on bardzo łagodnieje, ale w otwarciu on jest taki bardzo ostry, drapiący, drażniący. E, jeśli macie okazję, to koniecznie przetestujcie panią Walewską. I tutaj szybka e, informacja na marginesie. Też pani Walewska w otwarciu będzie takim bardzo ostrym, intensywnie konwaliowym zapachem, ale dajcie jej trochę czasu. Z czasem ten zapach się wygładza i staje się bardziej e, znośny albo po prostu przyjemny, czy dla niektórych nawet piękny. To kwestia gustu. Ale na pewno te pierwsze nuty są bardzo ostre, intensywne i trzeba je przeczekać. I w być może Paris też tak jest. Te pierwsze nuty są bardzo ostre. Mnie się skojarzyły z takimi jakimiś ostrymi, suszonymi ziołami, ale to skojarzenie, nie, nie mówię, że tak pachnie. I tak, rzeczywiście czuć tutaj kwiaty, ale moim zdaniem to jest taka mieszanka kwiatów, z których trudno jest coś wyróżnić. I potem on się robi naprawdę bardzo, bardzo mydlany. Ten zapach jest całkiem przyjemny. On rzeczywiście ma taką nutkę retro, taki vibe starych czasów, więc jeśli szukacie zapachu, który Wam da jakąś informację o tym, jakie były kiedyś perfumy, to naprawdę myślę, że warto nawet kupić ten zapach, bo on kosztuje mniej niż dziesięć złotych, więc choćby z tego powodu uważam, że naprawdę warto kupić, bo jednak ta współczesna forma też trochę oddaje tego ducha lat siedemdziesiątych czy może osiemdziesiątych, ale nie jest nieprzyjemny, nie jest nienoszalny. Ja uważam, że on jest naprawdę noszalny. To jest zapach taki czystościowy, przyjemny, naprawdę, neutralny. Myślę, że już po tej pierwszej fazie nut głowy, tak gdzieś po, no, po pięciu minutach on naprawdę łagodnieje i nie powinien nikogo odrzucić, ale jego chyba największą wadą jest trwałość, właściwie brak trwałości, bo wprawdzie na ubraniu utrzymuje się, da się go wyczuć Jeszcze nawet na następny dzień, ale naprawdę trzeba po prostu wsadzić nos w rękaw i coś tam czuć. A na skórze, tutaj ja użyłam chyba pół godziny temu, jest naprawdę bardzo, bardzo delikatne echo, więc trwałość ma, no trwałość wody kolońskiej. E, powiedziałabym, że ten zapach to jest taka w tym momencie właściwie bardziej ciekawostka, powrót do przeszłości, e, coś takiego nostalgicznego, coś, co nam daje wyobrażenie o dawniejszych zapachach. Daje vibe taki retro, starodawny, ale nie jest to coś odrzucającego, co by Was jakoś zaszufladkowało, co by sprawiło, że ludzie będą na Was patrzeć jak na osobę, która używa perfum swojej prababci i jakby to nie pachnie jak stary płaszcz wy, wyjęty z szafy. Moim zdaniem nic takiego w tym zapachu nie ma. E, I chciałabym Wam też powiedzieć właśnie dzisiaj przy okazji tego zapachu o innych zapach, zapachach retro, o zapachach z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, może też z roku dwa tysiące, które są bardzo łatwo dostępne i które naprawdę polecam Wam powąchać i które dadzą Wam trochę takie wyobrażenie o tej troszkę dawniejszej szkole perfumiarstwa, choć nie są to też jakieś bardzo dawne czasy, bo mamy na rynku zapachy z lat dwudziestych, trzydziestych, czterdziestych, więc przy tym końcówka dwudziestego wieku to wcale nie jest tak odległy czas. I tak, zacznę od zapachów, które można, myślę, powąchać bez problemów stacjonarnie w Rossmannie, w Naturze, w H B. Zapach Pret-a-Porter to jest taki zapach cytrusowy, aromatyczny, orzeźwiający na lato. To jest zapach, o ile dobrze pamiętam, z lat dziewięćdziesiątych. Podobnie jak Fifth Avenue, Piąta Aleja Elizabeth Arden, podobnie jak Green Tea i Sunflowers, które widzicie za mną, bardzo bogaty zapach. Green Tea również bardzo bogaty, trochę mniej trwały, ale świetny i naprawdę to jest klasyk na lato. Piękny zapach, bardzo przyjemny, w ogóle nie czuć, że to są jakieś, jakieś wydanie sprzed, no, sprzed dwudziestu paru lat. Zapach na lato również Chanson, też piękny, na początku również ostry w otwarciu, ale później bardzo się wygładza i później robi się taki bardzo kremowy i przyjemny. Też jest to zapach z ubiegłego wieku. Kolejny zapach, Gabriela Sabatini. To jest już troszkę bardziej właśnie w stylu być może i pani Walewska. Intensywne, bardzo białe kwiaty, ale nie jest tak ostry jak te dwa. Jest łagodniejszy moim zdaniem, chociaż też dosyć mocny, charakterny. I inny zapach Noa Cacharel też jest dostępny bardzo łatwo. Zapach czystości, taki piżmowy mocno.
Też w około, około stu pięćdziesięciu złotych. Za taką cenę można go dostać i można go powąchać stacjonarnie, chyba w Super-Pharm na przykład. I też polecam Wam się z nim zapoznać. I wymienię również zapachy, które troszkę rzadziej się pojawiają na półkach sklepowych, ale widuję je. Na przykład Eden. Mm, to jest już trudniejszy zapach i tu na pewno trzeba przetestować. Też jest w granicach stu do stu pięćdziesięciu złotych. Bardzo, bardzo intensywna, intensywne białe kwiaty, dżungla. Eden, ale taki, no Eden niby rajski ogród, ale tak naprawdę to nie Eden, tylko dżungla. Też chyba to były lata dziewięćdziesiąte. Inny zapach, tego nie widziałam z kolei stacjonarnie, ale na pewno jest na Notino i na, wydaje mi się, że między dwadzieścia a czterdzieści złotych. To jest zapach Charlie. Ex'cla-ma'tion, Exclamation, pachnie krzykiem z wykrzyknikiem. E, też zapach, który jest jeszcze dostępny, jest dosyć tani i też jest to zapach retro z ubiegłego wieku. Nie wymieniłam też Romy, która jest dostępna na półkach drogeryjnych, również jest zapachem z lat osiemdziesiątych i jest przepięknym zapachem. Troszkę jest wyczuwalny w nim taki duch retro, ale moim zdaniem wcale nie tak bardzo. Podobnie z zapachem z lat osiemdziesiątych, który znajdziecie na półkach drogeryjnych, jest Eternity Calvina Kleina. A również zapach bardzo bogaty, taka dawna szkoła perfumiarska, bardzo dużo składników. Dosyć trwały jeszcze mimo wielu reformulacji, ale moim zdaniem naprawdę bardzo noszalny i całkiem odnajdujący się współcześnie. Będę wdzięczna za komentarz i chętnie dowiem się, jakie są Wasze zapachy z ubiegłego wieku, co lubicie, czego nie lubicie, co myślicie o tych zapachach, czy się ich boicie, czy przeciwnie, też Was ciekawią. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.